Ja zawsze wiedziałam, że mogę więcej, ale nic z tym nie robiłam. I to jest taka bolączka wielu ludzi, z którymi ja pracuję. Oni wiedzą, że mogą więcej, ale nic z tym nie robią. Nic z tym nie robią. Ja nie mówię, że muszą od razu zmienić pracę, że muszą, nie wiem, pójść do dodatkowej pracy, bo tak ludziom się wydaje. Dla mnie nic z tym nie robią oznacza nie zmieniają swojego podejścia emocjonalnego do pewnego pułapu finansowego. Czyli wciąż są na tym samym pułapie i mówią, ok, z tą kwotą ja nie. Ta kwota jest dla mnie za wysoko, przy tej kwocie źle się czuję. I teraz kto z was, tak jak ja kiedyś, ma takie przekonanie, że może więcej, tylko nie wie, jak to zrobić? Ręka do góry. No, można powiedzieć większość z nas. Kto z was próbował pójść po więcej i nie wyszło, przynajmniej raz w życiu? Ręka do góry. Myślę, że również wszyscy, którzy podnieśli rękę za pierwszym razem. Czyli każdy z nas ma jakieś doświadczenie, które ugruntowało nas w przekonaniu, że to więcej jest absolutnie niedostępne. No i moje pytanie jest takie, czy będziemy przedkładać doświadczenie, ja lubię ważyć rzeczy, czy będziemy przedkładać nasze doświadczenie, czasami pojedyncze doświadczenie, nad wiedzenie, które mamy, które wprawia nas w dobry stan, które sprawia, że się uśmiechamy, które sprawia, że dobrze się czujemy, które sprawia, że snujemy kolejne wizje, które sprawia, że chcemy więcej. Czy, czy, czy jest to w ogóle logiczne? Bo ja tutaj mówię teraz do waszych umysłów. Czy to jest logiczne, że przedkładamy jedno zdarzenie, jedną rozmowę, jedną konwersację nad wiedzenie, które mamy, które przepełnia nas całych, które wypełnia nas całych, które dodaje nam skrzydeł, które sprawia, że głębiej oddychamy, dobrze się czujemy. Jest to pewien absurd, który uprawiamy, do którego ludzie są po prostu przyzwyczajeni. Dlaczego? Bo ta umowna rzeczywistość mówi, że musimy uczyć się na swoim doświadczeniu. Kto z was to usłyszał przynajmniej raz w swoim domu, że trzeba uczyć się na, na błędach i trzeba uczyć się na doświadczeniu i trzeba wyciągać wnioski? Powiem tak, albo zadam pytanie może lepiej. Czy wyciąganie wniosków, patrząc wstecz na wasze przygody finansowe, poprawiło wasze finanse? Jeśli komuś poprawiło, to proszę podnieść rękę do góry. To ciekawe, prawda? Nikt nie podniósł ręki. Więc już wiemy, że patrzenie na zdarzenia, które są niesprzyjające, można powiedzieć, kotwiczy nas w niesprzyjających zdarzeniach, czyli sprawia, że będziemy je powielać jak kalkę. Moje pytanie jest takie, czy moglibyśmy się dzisiaj umówić, że podkreślamy grubą krechą to życie, które było życiem bazującym na doświadczeniu finansowym i spróbujemy chociaż przez tych minut kilka tutaj wspólnych Zastanowić się, jak wyglądałoby nasze życie za pięć, dziesięć, piętnaście lat, gdybyśmy w tym momencie powrócili, przywołali, aktywowali i jeszcze raz weszli po kolana, po pas, po szyję, wskoczyli w swoje wiedzenie na temat tego, na co tak naprawdę nas stać w rzeczywistości materialnej. To można sprawdzać, bo niektórzy mówią, ach, takie górnolotne słowa, sprawdź to, jaka będzie twoja przyszłość. Ja mam takie bardzo specyficzne podejście do czasu. Daję często taką definicję, że czas jest możliwością doświadczania współistniejących elementów. Uprawiam tę definicję, wierzę w nią, praktykuję ją, uczę jej i ci, którzy naprawdę wchodzą w tę świadomość, wiedzą, że właśnie w tym czasie teraz możemy mieć dostęp do energetyki zdarzeń, które chcemy mieć. I, i ta energetyka staje się wskazówką tego, dokąd idziemy. Jeśli wyczujemy podobne klimaty w ludziach, w sytuacjach, w zdarzeniach, to, to będą dokładnie te klimaty, sytuacje, ludzie, zdarzenia, do których mamy iść, bo tam najprawdopodobniej pojawią się szlaki, którymi dotrzemy do swoich destynacji. Kto się chce ze mną dzisiaj na to umówić, to zapraszam, żeby podkreślić pewną kreską i powiedzieć sobie, ok, ten segment mojego życia dzisiaj dobiega końca, ja o tym decyduję, bo generalnie to jest wasze życie, nie wiem, czy wiecie o tym, ja nie wiedziałam o, o tym bardzo długo. Ja, ja podkreślam dzisiaj grubą krechą życie, gdzie bazowałam na finansowym doświadczeniu z przeszłości i dzisiaj postanawiam mm, korzystać ze swojego wiedzenia na temat swoich finansów. I teraz uwaga, podam bardzo fajne narzędzie. Rzucę takie zdanie, które mi towarzyszyło bardzo długo. Dzięki, Krystyna. Przeczytam. Ja dzięki tobie podniosłam poprzeczkę. Uczę się, że nie muszę harować na trzy etaty, żeby było lżej, więcej pieniędzy. Super, naprawdę dziękuję, gratuluję. Wiem, że jest to możliwe i naprawdę cała masa ludzi, którzy zaczynają aplikować tę troszeczkę inną wiedzę, to są ludzie, którzy zaczynają czuć lekkość w rzeczywistości materialnej. Więc chciałam powiedzieć tak, jeśli czegoś jesteśmy świadomi, i mówię o tym wiedzeniu, które no wiem, że nie ma podstaw według tej umownej rzeczywistości. Ludzie mówią, wyssałaś to z palca, jakieś bujdy, głowa w chmurach, jednorożec, różne hasła ludzie rzucają. Jeżeli my mamy gotowość być świadomi czegoś, czyli zaufać swojemu wiedzeniu i nazwijmy to wiedzenie dzisiaj, ja mogę więcej, ja mogę chcieć więcej. Ja zresztą dałam taki tytuł dzisiaj, to spotkanie, chcieć więcej to nie grzech. To jest chcieć więcej, to jest wiedzieć, że jest. Chcieć więcej to jest świadomość możliwości. W tej rzeczywistości umownej chcieć więcej to jest chciwość, to jest materializm, no tam różne jeszcze etykiety są, wszyscy je znamy, każdy pewnie jedną na plecach ma. A ja jeszcze raz powiem, chcieć więcej, kiedy przychodzi chcieć więcej, oznacza postrzegać więcej.
Tam nie ma osądu, tam nie ma negatywne, tam nie ma złe. Tam jest czysta informacja. Ja chcę więcej, bo wiem, że więcej jest możliwe. To jest, to jest moja mantra, z którą ja pracowałam bardzo długo. Ja chcę więcej, bo wiem, że więcej jest możliwe. Ja nie chcę więcej dlatego, że jestem chciwa, tylko chcę więcej, bo wiem, czuję, postrzegam. Ja, ciało, ja istota, ja całość, ja wiem, że, że dla mnie więcej jest dostępne. Więc jeszcze raz, chcieć więcej to nie grzech, chcieć więcej to postrzegać więcej. Jak z tym popracujecie, naprawdę schodzi cała masa ciężaru z klaty. Ale jeszcze raz idę do, do komunikatu, który jest bardzo ważny. Jeśli czegoś jesteśmy świadomi, czyli jeśli wiemy i, i ufamy temu wiedzeniu, że jest dostępne więcej, e, uwaga, nie musimy się pewnych rzeczy uczyć tak jak inni. My obserwujemy ludzi i widzimy ludzi, którzy harują, widzimy ludzi, którzy zajeżdżają się za pieniądz, którego nie chcą mieć, mówię tutaj o kwotach zbyt niskich. Oglądamy ludzi, którzy chorują przez braki. Ja oglądam naprawdę, ludzie przychodzą, czasami pary, które rozchodzą się właśnie dlatego, bo nie dogadali się finansowo. Jakby pieniądze potrafią dzielić ludzi. W moim świecie postanowiłam, że pieniądze będą generować, łączyć, dodawać, budować i tak się stało. Natomiast jeszcze raz powiem, wrzucę ten komunikat, jeśli czegoś jesteśmy świadomi, wiemy, nawet jeśli nie jest to potwierdzone w tej umownej rzeczywistości, jeżeli czegoś jesteśmy świadomi, nie musimy się tego uczyć tak, jak inni. Mam nadzieję, że to do Was dotarło. Ja musiałam sobie to powtórzyć ze sto razy, kilka ładnych lat temu. Dlaczego? Bo w moim życiu jest dużo momentów, kiedy mówię, ja chcę czegoś więcej, ja pragnę czegoś więcej, czyli ja wiem, że więcej jest możliwe. Ja po to sięgam. Często startuję jako kompletny amator. Cała moja firma powstała z mojej intuicji, nie z moich kursów, nie z moich szkoleń, powstała z mojego chcenia, z mojego grzesznego chcenia według tej umownej rzeczywistości i wiedzenia, że coś więcej jest, jest, jest możliwe. Więc jestem takim czasami wrzodem na dupie dla wielu ludzi, bo, bo ludzie mówią, no dobrze, ale pokaż mi papier. Nie mam papiera. Pokaż mi kwalifikację. Nie mam kwalifikacji. Pokaż mi, pokaż mi. Ja mówię, ja mogę ci pokazać moje życie. Mogę ci pokazać, jak żyję. I to jest, to jest mój certyfikat. To, to jest moje credo, to jest mój manifest, to jest, to jest mój dowód na to, jak działa moje wiedzenie. Wszystkie moje projekty, biznesy, wizje zaczęły się od mojego wiedzenia. Więc pytanie, które chcę tutaj zadać, z którym można pracować, ja dużo pracowałam z pytaniami, pracuję z pytaniami, pracuję z klientami z pytaniami.
Wrzucę, jakiej świadomości na temat twojego biznesu, projektu, wizji nie chcesz mieć, co nie pozwala ci zoptymalizować swojej ścieżki do samorealizacji, czy do realizacji tego projektu, wizji, biznesu. Jakiej świadomości na temat twojego biznesu, projektu, wizji nie chcesz dzisiaj mieć? Czego nie chcesz wiedzieć o, o swoim projekcie, wizji, biznesie, co nie pozwala ci zoptymalizować, czyli wejść na najbardziej efektywną, krótką to nie jest dobre słowo, bo to czas, często nie będzie krótka droga, to będzie optymalna droga, gdzie zdobędziemy odpowiednie doświadczenie, spotkamy odpowiednich ludzi, dostaniemy odpowiednie finansowanie. Dzięki, Małgosia. Jakiej świadomości na temat swojej, swojego biznesu, wizji, projektu nie chcesz dzisiaj mieć, co nie pozwala ci zoptymalizować swojej ścieżki do własnej samorealizacji? I po co są te pytania i czym one w ogóle są? Pytania, te, które ja podaję, często nie są po to, żeby otrzymywać od nich natychmiastową odpowiedź, bo dla mnie informacja, ja pracuję w komunikacji przez lata, tak to nazwę, przepraszam, jeśli ktoś tego nie zrozumie, w komunikacji przestrzennej. Dla mnie każde zapytanie w moim świecie poszerza moją komunikacyjną zonę, czyli daje mi możliwość szerszego życia, ale szerszego życia w mojej świadomości. Według mnie każdy człowiek, tego doświadczam, to praktykuję z moimi klientami, każdy człowiek przychodzi tu jako kompletna paczka. I pytanie o coś, pytanie, prośba, chęć działania i wyrażanie tego, czego ludzie nie robią, bo wstydzą się, bo boją się oceny i krytyki, jest tak naprawdę sięgnięciem po pewną informację, która jest zawarta w sferze, którą jesteśmy, w przestrzeni, którą jesteśmy. W momencie, kiedy sięgamy po nią pytaniem, nawet jeśli jeszcze nie wiemy, czym jest ta informacja, nawet jeśli nie wiemy, jak ją nazwać, nawet jeśli nie umiemy tego zwerbalizować, to nie ma znaczenia na starcie. My stajemy się tą informacją, czyli stajemy się przestrzenią, która stała się właśnie bardziej świadoma swojego potencjału. Za chwilę, za godzinę, dwie, dzień, tydzień, dwa tygodnie, miesiąc, rok, czasami latami zbieramy owoce, czasami jednego pyta- pytania. Ja do dziś pamiętam te skoki kwantowe w moim świecie, gdzie pozwoliłam sobie na poproszenie o coś, pozwoliłam sobie na zapytanie o coś, chociaż było to kompletnie nie na miejscu i według opinii tak zwanej zewnętrznej, publicznej zupełnie nie w odpowiednim czasie.
Mogę mieć pytanie?
I oczywiście.
Bo zapytałaś, czego nie chcemy widzieć. Jeżeli odpowiedź mi przychodzi, że ja nie chcę widzieć, że to, co robię, jest tak duże, że, że projekt, który jest tak duży, to jakie następne pytanie byś tutaj postawiła?
Mhm. Aha. Mhm. Na, z pewnością dałabym sobie informacji, informację, bo ja, ja cię zacytuję teraz, nie chcę wiedzieć, że to jest tak duże. To stwierdzenie dało ci właśnie informację, że wiesz, jak to jest duże.
Tak.
I tak, więc na tym polega paradoks zadawania pytań, bo y, przychodzi odpowiedź, tak? Nie chcę wiedzieć, że to jest tak duże. Właśnie to się dowiedziałaś.
I teraz to jest kwestia wyboru, nawet nie zadawania pytania, okej, czy chcę zostać w przestrzeni, gdzie będę wiedzieć już teraz, od dzisiaj, że to jest duże i tam będę pracować z pytaniami, co mogę z tym zrobić, kiedy jest na to dobry czas, jaki jest mój pierwszy krok, kim mam się teraz stać, czego ten projekt ode mnie wymaga, czy będę, czy pozostanę w komunikacie, nie chcę wiedzieć, że to jest duże.
Mm.
Bo sam wybór pomiędzy tym a tym znowu zmienia twoją konfigurację i tak naprawdę staje się to łatwiejsze, nie wiedzieć czemu, w swojej przestrzeni emocjonalnej staje się to łatwiejsze, żeby w ogóle zająć się działaniem. Bo my mamy dojść do miejsca nie od razu realizacji, przyjemność życia by zniknęła. My mamy dojść do miejsca, gdzie będziemy mieć łatwość i radość na drodze do naszych destynacji. I czasami to pytanie, ok, czy chcę pozostać w komunikacie tym, czy chcę wybrać inną drogę, wybór i decyzja zawsze przynosi ulgę. I, i, i to podniesienie się nagle przekonfiguruje nas w naszej energetyce i nagle mamy takie poczucie, okej, jest jakoś łatwiej, jest jakoś lżej, jest jakoś troszeczkę inaczej, o rany, dobra, spróbuję popracować nad tym jeszcze raz.
Okej, dziękuję bardzo.
Super, dzięki bardzo.